No już Włodar ogarnie się. Już się ogarnąłem. O, jest, ruszyłeś się.
Ej no. O już.
No to co? Gotowy?
Jezus, Boże, kochany, co to miało być? No, no.
Gotowy?
Jestem gotowy.
Trzy.
Zawsze jestem gotowy.
Stań tyłem. Dobra. Trzy. Dwa. Nie. Nie, no odsunąłem się od ciebie. Nie, ale dobra.
Hi, hi, hu. Hi, hi, hu.
Ogarniamy się. Czekaj. Trzy, dwa, jeden. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, drugim już odcinku Zagrajmy w Portal w kooperacji razem z WlodarGaming.
No cześć. Dziękuję.
WlodarGaming, no właśnie. Przywitaj się jakoś ładnie.
Cześć. Cześć.
I mi, i mi, mi spadły jakoś tak drastycznie F P S-y do czterdziestu, więc mam nadzieję, że zaraz się ogarnie.
Cześć. Nie dziwię się.
Eee, no i co, został nam ostatni, szósty poziom właśnie w budowaniu zespołu.
Ta.
Ta... A nie no, wchodzę do swojej komory gazowej.
S.
Ostatnio zauważyłem, że gra była troszkę za cicho, więc u mnie będzie podgłośniona i teraz powinno być już gites. O właśnie, nie odpaliłem stopera. O! Już odpaliłem. Dobra, już mi, już wróciło moje sześćdziesiąt F P S-ów, jakże się cieszę. <laughs> Czyżby Włodar? Halo?
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab. This next test is so outside the box, I can't, I mean won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it.
Czum, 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 czum. O nie, nie lubię tego.
Chodź.
To jest fajne.
O nie, nie lubię tego, to jest fajne. <laughs>
Dlatego to jest takie fajne, to nie lubię. Ojej.
Chodź, już zrobiłem dla ciebie portal. Oj, nie.
Lol. Coś jest. <laughs> Zobacz sobie na tabie, gdzie jestem.
<laughs> Haha, e, nie rozumiem.
Fajnie. Heheszki. Cioteczki.
Patrz, patrz, patrz. Ty stoisz i, i... Chodź, musisz ciągnąć.
Co to? O dobrze, będę, ja zawsze muszę ciągnąć.
Trzy, dwa, jeden.
Ja już do... Czy ja zawsze muszę ciągnąć?
No kurde, trzy, dwa, jeden. Chodź, musimy znaleźć płytę z pornolami.
Tanka.
Ej! Ej! No. A dobra.
Dzięki.
Patrz. Mam płytę z...
Jak ty to zrobiłeś?
Normalnie. Jestem cheaterem. Jestem Bogiem.
Geniusz.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless.
Jestem Bogiem, uświadom to sobie. Teraz nas zabije.
Wiesz, wiesz, nieprawda, tak naprawdę to my nie jesteśmy jakimiś robotami testowymi, tylko to jest, ta seria powinna się nazywać...
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve them is to land and
Wow, co jest? <laughs>
then carefully reassemble you.
Co?
Luckily, you
<laughs> Zobacz na tabie, co, co, gdzie ty jesteś.
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the
Jak mówię, my nie
Ej.
way.
jesteśmy żadnymi robotami testowymi. Tak naprawdę ta seria powinna się nazywać Terminator Beginning.
Dokładnie.
O Boże, ty się zbagowałeś. <laughs>
Tak troszkę. <clears throat> Oh my god.
A, a wiesz, co jest najlepsze? Że my chyba przeszliśmy raptem pierwszy i drugi poziom, a dalej będziemy grali w ślepo.
Jak na ślepo, co? O co ci chodzi?
Nic, bo mówię, że my już kiedyś przechodziliśmy te pierwsze dwa rozdziały, a dalej już nie.
A, no, że dalej nie graliśmy już, to prawda. True story.
Wow.
No i co teraz?
Welcome back.
Lecimy...
Kurde, ja mam w ten w tej centrali mam czterdzieści pięć F P S ów, a na test...
Testing is available.
Ty tam trzeba iść.
Tak, no już...
Geniusz.
No! <laughs> Tak, to mam jeszcze zrobione.
Lol.
Chodź. Max!
Masa i, masa i prędkość.
Masę pręd.
Najpierw masa, potem yy, ćwiczenia.
Formujemy.
Dobra.
Najpierw masa, potem formujemy.
No właśnie.
No właśnie.
No właśnie. Podstawa. Nie znoszę tego ekranu ładowania się.
O, o, on mi, on mi zawsze F P S tak spadają.
Bo ten, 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 no mi też. jeden F P S, by the way.
<laughs> sześćdziesiąt by the way.
Dobra, już mam czterdzieści.
Mam komputer z NASA.
<clears throat> Wow. Mam ci zazdrościć?
Też byś taki chciał. <laughs> Tak.
This course was originally designed to build confidence in
Nie.
Pewnie jakbyś był bardziej cyganowaty, byś mi go ukradł.
humans. To do that, the tests were nothing more than five minutes of them walking, followed by
Zostaw. Wskakuj tam. No.
Żal.
me praising them for another ten minutes on how well they walked.
No dobra, zostaw, zostaw. Zostaw.
Co ty?
Since you are thankfully not human, I have changed the tests to make them far more challenging and far less
No zostaw te portale tak jak, ma, jak tu mają być. Teraz wskakujemy tutaj. Widzisz?
Gdzie ty skoczyłeś?
pointlessly fawning.
No tutaj.
Co? Dzięki. <laughs> Jak to?
<laughs> Musisz wskoczyć tam na górę.
No już wiem. No tak już wiem.
O Boże, jaki ze mnie troll. Teraz.
<laughs> Jesteś zabawny.
Teraz skakaj. No bardzo. <laughs> Ale śmieszna była twoja reakcja jak ten. Jak tak spadasz i...
Jakie to jest?
Tak dwie sekundy nic się nie odzywasz, potem... Co jest? Halo?
Stop it.
O Boże, to...
Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in test subjects?
Tu już widzę, że to będzie jakieś skomplikowane.
If the subject survived the test, we let them purchase the pictures for five dollars.
Musimy się jakoś tam na górę dostać. Dobra, stary, wejdź tam na górę.
If the subject died, we gave the photo to their next of kin
Gdzie idziemy?
Właź tam.
Aha, tam.
free of charge.
Wejdź tam.
The photos weren't as popular as we had hoped,
Nie, wejdź tam, wejdź tam.
No.
Zaczekaj.
so we repurposed the cameras.
Wystrzelę cię, tylko kwestia, gdzie mam cię wystrzelić. Chyba tu cię wystrzelę. Hop, no i skakaj.
No, stań na tym.
I tu sk- No, no, no.
Aha, tylko ja się w tym momencie jeszcze muszę dostać tu i nie mam za bardzo.
Tutaj kulka jest jakaś, z tego co widzę.
A, stary, już wiem. E, wróć się. No, musisz się wrócić. Na dół.
Nie mam komendy back. Ty, tutaj coś było, czekaj. A nie, nie można.
Tak, tak. Tu, tu postaw jeden portal.
Łuki.
E, wskocz na górę. Nie, już wiem, jak to zrobić, mówię. Wejdź tu na górę. Przez portal. Przez mój portal, idioto. Tu.
Geniusz.
Dobra.
Lol.
No. Skacz tam. I teraz postaw żółty portal tu.
No.
Aha, nie. Eee, moment.
Że najpierw...
Tu? Nie! Co ty robisz? No co ty robisz? Jak tu postawisz czerwony?
No, po spokojnie.
Ja... No to, to, to strzelaj tu czerwony. No, postaw tu.
Gdzie?
Tu.
A, no.
No nie da się! Złaź tutaj.
Mm.
Boże. Ja miałem koncepcję, nie psuj jej, proszę. Właź tam na górę.
Chyba nie.
Murzynie.
Dobrze. Ty, a może po prostu...
Ska...
A nie.
Skacz. Zostaw... Dobrze, ja wiem, jak to zrobić. Tylko będę cię kierował.
Wiem. Już rozumiem.
I teraz postaw żółty na dole. Tam. Okej.
Geniusz. Zła. Hello.
Udało się, dobra już. Mamy kulkę analną.
Dobrze. Lecimy dalej.
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle.
Lecim na Szczecin.
You should be very...
Niebo na Wałbrzych.
Oh wait, that's right, you're not humans.
No idź.
I can drop the fake praise.
Boże.
You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle
Wiesz, wiesz, że znowu przez ciebie tracimy cenny czas antenowy?
Mhm.
designed to exactly fit an edgeless safety cube.
Co masz na swoją obronę?
Przeze mnie?
<laughs> Co przez...
Przez, to, to wszystko twoja
Co, ma... Co masz na swoją obronę? Przeze mnie? <laughs> Dobrze.
To wszystko twoja wina.
O Boże, wiem, że kiedyś, kiedyś byłbyś za coś sądzony. Czy zgwałci pan tą kobietę? Czemu? Bo tak!
Nie będę sądzony.
Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo.
<laughs> Będziesz jak te dresy, tak?
Oh, sorry.
Jebać sąd, tylko Bóg może mnie sądzić.
I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways.
Ha, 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 nie zrozumiałem twojego żartu.
I just keep testing and
Pardon.
Pardon.
testing.
Wy tylko sobie testujecie i testujecie z idealnymi
With perfect results and no consequences.
O, wskacz tutaj, będziesz w komorze.
brakiem. Wow.
Będziesz musiał tak latać. Ja teraz muszę to... Chwilę tylko.
Niedobrze mi się robi.
Boże, u mnie się lagujesz.
Niedobrze.
<laughs> U mnie się lagujesz. Weź pośpiesz swoje chomiki i każ murzynom szybciej donosić internet. No co ty robisz? No, Włodar. Musisz tak polatać chwilę.
Ty, ale fajnie.
Chwila. Czyli to będzie hop i hop.
Wow.
Teraz musisz szybko ten przycisk.
No i co teraz?
Nie.
No co, że tego nie klik.
Nie, dobra, musisz zrobić mi tu te dwa, stary. To samo co ja. I na dole żółty. <laughs> No traf to. Ja tu sobie moment polatam. I tam widzisz, z boku jest ta wyrzutnia, nie? Dobrze! Dobrze! Boże, musisz żółtym tam strzelić. No świetnie, tylko krzywo postawiłeś te portale i ja się odbijam. No jaka pałka! Weź je wyprostuj, no wyprostuj je!
<laughs> Próbuję.
Dobra, są proste. Teraz musisz odpalić przycisk, a potem na wyrzutni postawić żółty port...
No, co?
Żółty, żółty. Boże, z kim ja gram? Z kim ja tu w ogóle gram?
O Boże. Ale...
Jaki to jest półgłówek? Chodź tutaj. Ty się jeszcze w tym portalu zgubisz.
Well done. Interesting note.
Nie będziesz wiedział, którędy dojść.
I only created this test to watch test subjects fail, and you didn't.
Chodź, chodź, chodź.
You must be very, very proud.
Już nie przyciągaj. Idź sobie. Zostaw, ja chcę trochę...
I'm building the world's smallest trophy for you.
Nie, nie, nie. No idź stąd. Pałko, bo już ponad pół odcinka nam minęło.
O Boże.
Hmm. Będę płakał.
Lubię twojego oka. Takie oko tego Atlasa jest takie, takie, takie głębokie.
Oko, tak? Mhm. Powiedzieć ci, co było w serbskim filmie w, w, w jednej ze scen? Tylko u-, uwaga dzieci, proszę w tym momencie wyłączyć film i dać łapkę w górę. Ehm,
I zasubskrybować.
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
<laughs> tak, zasubskrybować. Ehm, a to też w serbskim filmie, w ostatniej scenie, e, gościu postrzelił drugiego gościa, po czym, e, po czym, żeby go zabić, e, wsadził mu, e, kutasa w oko.
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior? On second thought, we don't have the time. Just look at how much better you are than Blue. Blue, you are very good at being an example.
Wsadził mu kutasa w oko, tak, że mu przebiło mózg.
Fajnie. Też tak czasami mówię.
Mm. Ej, chwila, ja ogarniam, co ja mam tu zrobić. Chwila.
Ty lol, ale dziwnie.
A ja dochodzę co do...
No patrzymy sobie, co Sebek robi.
O, jest.
Jak się opierdala. Dzięki. No, myślałem, że ten... No i co teraz zrobi?
Klikasz przyciska. No przyciska.
Hmm. No nie wiem.
No pało! Chodź tutaj po tą. No idź po tą kulkę.
No i boję się. To mnie zabije.
Nie!
To mnie zabije. Geniusz.
How is this even science
Zepsułeś to!
Geniusz zła.
without the possibility of death?
Chodź. No chodź.
Daj mi tutaj.
Ja walę. No i krzywo są por...
No co no.
E, czyli muszę stawiać ciemny niebieski.
I... I...
Nie, nie. W tym momencie połową osób, które nas oglądają, padły właśnie słuchawki.
Klik. <laughs> Klikamy, skoczymy. Jump, jump, jump.
Nie!
<laughs> Ty geniuszu jeden.
No bo drugi raz już miałem taką chorą ambicję, że chciałem złapać kulkę, a ciebie posłać w przestworza, ale to się nie udało. Dobra, teraz, teraz już normalnie, teraz już normalnie, bo
Proszę.
mamy... Dobra. Odwracam się, żebym nie widział, kiedy ty...
Biorę kulkę. Leci kulka. Biorę kulkę. Podchodzę do ciebie, podskakuję i ty mi zabierasz kulkę. Dobra, nieważne.
Ej, stary, masz lagi, naprawdę. Nie, zostaw, nie, nie, nie!
<laughs> Nie wiedziałem.
Ja walę, z kim ja gram.
Ej, nie wiedziałem. Jak to możliwe?
O Boże.
Ej, jak to? To jest, to jest po prostu niemożliwe. To...
Idź tam.
Nie. Nie wiedziałem, że nie gram w ten portal.
O.
Nie gram w to. Dobra, lecimy. Biorę kulkę.
A.
Ty podnosisz. Ja lecę. Lecę, lecę, lecę.
Tu. Tu ją połóż, tu, tu, tu. No idioto! <laughs> Idiota.
<laughs> To ono się tak odbija fajnie.
No weź to tam połóż. Albo nie, nie, no właśnie.
Ty powinieneś tam usiąść, tam już.
Usiądź. Idę usiąść. Idę łowić ryby.
Zebrać.
Dobra.
Kurczę, nie mogę cię złapać.
Tu jeden, tu drugi.
Ale na początku nie, nie ogarnąłem, co się stało.
O.
Dlaczego nie mam tej piłki. To nieważne.
I said no one would ever die during this test.
Chodź.
Thanks for proving me wrong.
Lol, fala ochronna.
Ja się drę, wszystko. To nie, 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 spokojnie, luzik.
Hardcore.
I got this.
Ej, no czemu widzę przez krocze?
Proszę cię. Teraz wszystko wolniej i rób to, co ja ci mówię. A, gramy w tego kopa tylko dlatego, bo w jedną osobę nie da się go przejść. Chociaż nie da się, mówię, tak jak ci już wcześniej mówiłem, da się podłączyć pada.
Remember when I told you that you were the only subject to
To bym grał sobie...
Sam.
Boże, ale to by było Forever Alone.
pass the calibration test?
<laughs>
<laughs> Gram w kooperację.
There are five thousand other two-subject teams in direct
Ojejku.
Jestem, jestem taki fajny.
competition with you, but don't worry, you are in the lead.
Nie, chodź tutaj, chodź. Znowu będziesz murzynem.
No widzę, widzę.
Do latania.
Ale ja tu latam.
Wiesz, co będziesz musiał zrobić? Wybiję ci, naciśniesz jeden przycisk.
Wiem. Wiem!
No już, latasz?
Nie, jeszcze nie. O, kliknąłem.
<laughs> Drugi tam też. Czemu ty nie wcelowałeś w tego portala?
Jakiego portala?
Ja walę. No bo... Chodź tutaj.
Żal mi cię. Dobra, mam pomysł.
Stary, patrz. Ty musisz tam kliknąć jeden, a potem cię wystrzelę i musisz tam kliknąć drugi.
Dawaj, dawaj, lecisz. A nie, ja muszę tam iść.
Mhm.
Ja tam kliknę e, żółtym sobie. I tutaj mi strzel te portale.
Ale przecież ci zniknie to! Jak jest...
O no to sam nie.
<laughs> No lata, no wejdź w to, zniknie.
Nie, nie zniknie.
O, stary.
Zobacz.
Już. Już działa. Kliknij to, no kliknij to!
Jest.
Z kim ja
<laughs> Ile
Starting
pracuję, no bo...
piłek?
test in three, two, one.
Mam piłkę. Gramy w piłkę.
Chodź. Chodź.
Padła.
No, no śmieszne. Dobra, wiesz co, nie, nie. Ludzie, ja z tym już człowiekiem po prostu nie mogę pracować. Myślę, że to jest po prostu najlepszy moment, żeby się z nim rozstać. Najlepiej raz na zawsze i żeby nie kończyć tej serii, bo z tego się nie da skończyć. <laughs> Wiem, cieka...
Cześć.
Cieka... Włodar, może zamiast siebie jakiegoś bota wsadzę. <laughs> Będzie zawsze lepiej. Nie, dobra, teraz tak już na poważnie, żegnamy się, nie? No, pożegnaj się.
No tak, żegnamy się.
No, dobra, no to hej.
No hej.